A więc siema, siema widzowie, z tej strony OlFox. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I widzowie, dawno nie było odcinku z tego trybu Symulator Strażaka. Jeden widz mi napisał w komentarzach, że to nie jest nowa gra. Y, dobra, zgadzam się z tym, ale jak się pomyliłem, to sorry, bo nie widziałem, nigdy nie grałem. Więc wiecie, ale idziemy do, e, jak to się nazywa? Do cyrku. I to jest nasza dzisiejsza misja. Jeszcze mam w ogóle trzy miejsca do, e, do ugaszenia. Więc to jest bardzo dużo. Dobrze, że już tutaj wszystko ugasiłem. Dobrze, że od środka domów mogło się gasić. Bo bez tego chyba bym nie dał rady, ale dobra, gasimy wszystko, wszystko. Wszystko musi być uga- ugaszone. Giga wolno w ogóle to się zmywa. Nie wiem, czy yy, według mnie mam takie wrażenie, czy naprawdę to wolniej się, wolniej się gasi, nie wiem. Upgrade. Już mam upgrade, dobra, to musimy zrobić upgrade. Tylko ugasimy jeszcze... A. Okej. Okay. Pistolet? Tak, pisto... Nie pistolet. To. Teraz będę miał więcej. No, na szczęście. Co ty piszesz, czemuś? Co ty masz jakiś pro... A to ten! No, ma chyba jakiś problem. Kłócą się. I dzisiaj w ogóle mam plan, żeby kupić sobie strój strażaka. To jest mój dzisiejszy plan, ale mi wykręca. No nie, złamałem rękę. W tym trybie można sobie łamać ręce. Hmm. Dobra, lecimy dalej. Też widzowie zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subika tam na dole. I w komentarzach y, napiszcie hashtag... Hmm, kurde. Ciężko stwierdzić.
Dobra, wiem jak hashtag, tylko zapomniałem, jak to się nazywa. Hashtag cyrk. To jest dzisiejszy hashtag. Hashtag cyrk. Bo dzisiaj gasimy cyrk. Ale skupiony jestem. Nic nie mówię. O kurde. Już widzę. O my. Masakra. Idę sobie uzupełnić. Gdzie jest zbiornik z wodą? Gdzie jest zbiornik z wodą? No serio nie ma. Tu był gdzieś blisko, tu jest. Właśnie. No jakby nie było, to by była masakra. No. Ja nie wiem. Dobra, gasimy. Od środka jeszcze trzeba. W komentarzach możecie też napisać, czy graliście już w y, ten tryb. I napiszcie w komentarzach, czy, czy dzisiaj chcecie dodatkowy odcinek z... Z, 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 z Frigid Dusk Speedruna. Z chapteru drugiego. Bo chapter pierwszy jest tak ciężki. Jak dla mnie. Bo na przykład dla Tygy Figura może być na przykład łatwiejszy, nie? Ja nie wiem. Dla mnie pierwszy, yy, w sensie drugi chapter jest łatwiejszy. Dobra, nowy pistolet mam. Gdzie jest mój pistolet? O, o kurde, ja chciałbym niebieski. A niebieski to jest mój ulubiony kolor. Mogę się tam teleportować. No.
Tu jeszcze nie ugasiłem. No, dobra. I teraz od środka. Okej. Myślałem, że od środka wszystkiego nie ugasiłem. Teraz nawet szybko to się robi już. Ale nadal trochę wolno. Niebieski kolor. O Boże, jeszcze ten, te paski muszę wszystkie. To najpierw paski, a potem dopiero... Yy... A! Nie ugasiłem. O Boże. Tutaj jest! Dobra. No i teraz jest fajnie. Ale wielkie. Chciałbym pójść do cyrku kiedyś, ale ani razu nie byłem. Ciekawe, jak tam jest. Pewnie są jakieś gry, na przykład to, co są butelki stoją i się rzuca piłkami i trzeba zbić wszystkie butelki. W to chciałbym zagrać. Często w bajkach różnych widzę tą taką grę. Ale czasem mi się wydaje, że nie da się z- zbić tych wszystkich. Dobra, gasimy sobie. Dobra. Musimy znowu napełnić. Ja muszę mieć ten największy zbiornik. Te zbiorniki są giga potrzebne. A to trzeba zbiorniki po kolei kupować, czy y, można sobie na przykład, nie wiem, ostatni kupić od razu, zbierać i kupić od razu ostatni. Ciekawe. Yy, a i nawet szybko idzie to gaszenie. Myślałem, że będzie wolniej.
Są w ogóle jeszcze inne tryby z takim gaszeniem. Nie, to nie jest gaszenie pożarów, tylko to jest czyszczenie yy, aut. Chyba. Czyszczenie czegoś tam. Nie pamiętam. Na pewno to jest, że się czyści chyba auta tam. Kiedyś w to grałem, ale nie, nie przepadam za tym trybem. Według mnie lepszy jest ten, bo tutaj trzeba do zbiornika gdzieś chodzić, trzeba ciągle gasić, można ulepszać. A tam tyle kasy trzeba zbierać. Tam prawie się nie upgrade'uje, tam y, trzeba praktycznie tylko zbierać kasę. Bo tyle tam rzeczy kosztują, strasznie dużo. Właśnie dlatego nie chciało mi się tak ciągle grać, bo by mi się, bo mi się, mi się po prostu znudziło to już. To ciągle tryby mi się nudzą, coraz to bardziej. Ale chłop jest mały! To da się mieć takiego skina? Jaki mały skin! Ale jaki fa... Nie, muszę go znaleźć, który to jest. No nie ma go. Jaki on jest? A to jest najsłabszy może? Nie, nie, nie. Jaki on ma w ogóle nick? Właśnie. Ale gdzie ty jesteś? Gdzie ty się tu wspinasz? dwieście siedemdziesiąt siedem. Dwieście siedem. To jest on. Mister Podłoga C jeden End. On ma coś te... Za trzysta robuxów. Co za chłop. Jestem szalony jakiś. Co? Ja tego nie, nie wiem. Ja tego nie dokończyłem, serio? Nie wiem, wydaje mi się, że ja to gasiłem. Na pewno to gasi-, gasiłem. Na sto procent. Na sto procent widzowie to gasiłem. Na stówę. Nie, nie ma szans, że ja tego nie gasiłem.
Też były takie gry, nieraz jak jest się gdzieś na wakacjach, nie wiem. Ja chyba kiedyś, jak byłem we Wrocławiu, to byłem na jakimś placu zabaw i tam było coś takiego, była taka sala zabaw, tam wchodziło się na górę i tam właśnie były, to był taki salon gier, nie? I tam właśnie było coś takiego. Tylko nie było na trzy osoby, że, się, że trzy osoby rzucają, tylko była jedna osoba. W to chyba też grałem, ale nie jestem pewien. Dobra, teraz to się szybko gasi. Hot dogi, ale mam smaka na hot doga. W sumie i tak zawsze jak y, kupuję, to nie zjadam wszystkich. O. Ile dostałem? dziesięć? jedenaście? A ile w ogóle kosztuje ten strój? Jak dobrze pamiętam, chyba sto pięćdziesiąt, tak mi się wydaje. Co tu pisze? Firefighter Commander. <gasps> Nie rozumiem, co to znaczy. Dobra. Jestem strażakiem Spidermanem. Wszędzie się wspinam. No dosłownie. E. Aha. Jeszcze musiałem się upewnić, czy wszystko na pewno. Tu jeszcze nie. To muszę dogasić. To to w ogóle sobie zostawię na koniec, bo to to będzie najtrudniejsze. Ciekawe, co będzie następne. Widziałem! Co to jest? Ty sam nie wiem. Chyba jakieś takie... Nie wiem, to mi przypomina trochę taki, takie domki obozowe. Nie wiem.
Albo czasem jak się gdzieś wjeżdża, to są takie domki. Tak mi się wydaje. A to mamy już tutaj, nawet nie muszę... Ja latam. Widzicie tą przerwę? Ale kasy. O Boże. dwadzieścia cztery, siedemnaście. dwadzieścia pięć. A to jest karniwał. Karnawał. Tu jeszcze się pali. Co się pali? Ja zaraz dam się palić. Tego nie ugasiłem. Myślałem, że ugasiłem. Widzę. Widzę. A sobie napełnię jeszcze. I już, teraz tylko tamto mi zostało. Ja ciągle nie chodzę po podłodze. Dobra, teraz może trochę. Tego wszystkiego nie da się ugasić. To jest niemożliwe. A, no i stanąłem na podłodze. A myślałem, że jestem dobry. Dobra. Według mnie to jest cyrk, a nie jakiś karnawał. He, dobra, jestem Spidermanem. I ciągle nim zostanę.
No. Jestem Spider-Manem. Jeszcze. Jestem! Ja w ogóle nie ogarniam, co tu się dzieje, co ja robię. Dobra. Jesteśmy. Jesteśmy. A! Co ja robię? A reszta osób też nie chodzi po rzeczach żadnych. Naśladują mnie. Ups. Dobra, tu już się nie da. Ej, dużo już ugasiłem. A myślałem, że się nie da. Dobra. Mamy to. Nie mamy tego. Teraz mamy to. Ja nie wiem, co tu się dzieje, nie ogarniam. Nie! A byłem tak blisko. Mój plan prawie się powiódł, żebym nie dotykał ziemi. Dobra. Na razie mój plan ma sukces. Dobra. Ty no wszystko ugasiłem. Stop. Stop challenge. A jak ja mam się dostać na górę? Hmm, muszę trochę pomyśleć.
Ale big brain. A. Ej, no nie no. Ja jestem doświadczony strażak. Dobra. Dobra. Tak blisko. Ale i tak mi dużo nie brakuje do sukcesu. Jest. Teraz tylko środek. Stop challenge. I środek już. Dobra, challenge. New zone. Zone, zone, zone. A. Tak dużo się tam pali. Dobra, challenge znowu powraca. Nie mogę stawać na podłodze. No, skończyliśmy. Stop. No tak, stop challenge. Skończyliśmy. No a tą część, widzowie, skończymy w następnym odcinku z tego trybu, więc jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba na dole. Dobijamy czterysta subskrypcji, tylko dwa suby, więc już tak mało to jest, więc yy, poproszę o subika. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siema. Puu!